Dzień dobry. Chciałem powiedzieć, że jestem dumny z polskiej młodzieży, z ludzi młodych w Polsce. Z powodu <laughs> dowiedziałem się o tym na TikToku, no bo ja niewiele osób znam tak naprawdę, no najbliższe grono to może z 50 osób, no maksimum 100. Ale na TikToku to ja znam prawie pół miliona. I proszę sobie wyobrazić, zamieściłem zdjęcie Katarzyny Szymon, polskiej stygmatyczki, która umarła w poprzednim wieku. Ja u niej byłem. To był rok 1986. Ja byłem na chwilę przed jej śmiercią. I proszę sobie wyobrazić, ja zamieszczam zdjęcia Katarzyny Szymon, ogląda to pół miliona ludzi, a proszę zauważyć, że ja nie jestem najpopularniejszy na TikToku. Z tych pół miliona ludzi ponad 20 tysięcy postawiło serduszka, to znaczy stać ich było na to, żeby postawić serduszko w kontekście, byli na tyle odważni. Katarzyna Szymon jak do tej pory jeszcze nie została zaakceptowana przez Kościół katolicki i Kościół katolicki nie wypowiedział się na temat jej stygmatów ostatecznie. Ja wiem, że są prawdziwe. Ja to wiem. <laughs> Z wrodzoną skromnością chcę powiedzieć, że kapitan to pierwszy po Bogu. No to wiadomo, że wszystko wie najlepiej. <laughs> Ale ja rozumiem postawę Kościoła katolickiego, ponieważ to tak jest, że najpierw człowiek musi umrzeć. Katarzyna umarła. Potem rozpoczyna się proces informacyjny. To trwa lata całe. Zanim ktoś mądry zdecyduje się wprowadzić taki proces. Potem się zbiera informacje. To trwa czasami. Są ludzie wyświęceni po setkach lat. No tak to jest. Jakby to powiedzieć, Kościół katolicki działa powoli, no ale ma to swój sens, tak? Żeby nie przez przypadek nie wyświęcić kogoś, kto jest niewarty tego wyświęcenia. No ja, jak mówię, kapitan pierwszy po Bogu, każdy wie, co znaczy pierwszy po Bogu, tak? Znaczy w internecie można <laughs> sprawdzić, że kapitan ma taki tytuł honorowy, pierwszy po Bogu. Związało się to w dawnych czasach z tym, że jak statek odbijał od kei, to kapitan mógł zrobić wszystko. Mógł człowieka skazać na śmierć, zdarzało się, wywalali za burtę kapitanowie załogę, część, nie wszystkich, no bo co by zrobił kapitan bez załogi? Kurczę, straszne, ale tak było. Mógł zamknąć do więzienia, mógł udzielić chrztu, mógł udzielić ślubu, pogrzebu. Decydował o życiu całej swojej załogi, wszystkich ludzi, którzy byli podlegli.
Dzisiaj już jest trochę inaczej, znaczy mocno inaczej, ponieważ mamy teleksy, telefony i tak dalej, to tam władza kapitana już nie jest taka, ale honorowy tytuł został. W przypadku tutaj to ja wiem, że Katarzyna Szymon dzisiaj jest niesłychanie wysoko w raju. Stygmatyczka polska, cudowny człowiek. Ja spotkałem, widziałem i mam nieprawdopodobny szacunek do Katarzyny Szymon. Ja wiem, że ona w niebie mnóstwo może. To jest bardzo blisko. Stygmatyków było ponad 400. Katarzyna Szymon jeszcze się do nich nie zalicza oficjalnie, ale oficjalnie, nieoficjalnie, ja wiem, ona jest najmilsza córka Pana Boga. Przesadzam oczywiście, ale jest niesłychanie blisko. I teraz sobie proszę wyobrazić, dlaczego mówię o młodzieży i młodych ludziach. Do tej pory zwykle jest tak, że jak ja tam robię gadu-gadu, to obserwują mnie ludzie w przeróżnym wieku. Ale no, często bywa, że starsze osoby. Natomiast Katarzynę Szymon obejrzeli młodzi ludzie. Zaczynając od 18 roku życia do 30 to była więcej niż połowa. Więcej niż połowa ludzi młodych obejrzała Katarzynę Szymon i oni postawili serduszka. No to sobie proszę wyobrazić, jaka musi być wiara tych ludzi, skoro Katarzyna jeszcze nie jest zatwierdzona przez Kościół katolicki, tak jak ojciec Piusz jest, i może nigdy nie będzie, no trudno powiedzieć, no bo Kościół czasami robi to powoli, powoli, ja czasami zapominam. No bywa. No bywa. Ja też czasami coś zapominam. Ale Bóg nie zapomina o nikim i Katarzyna Szymon jest niesłychanie wysoko w raju i ja to absolutnie wiem, jak mówiłem pierwszy po Bogu, to mam bliski kontakt, to wiem. <laughs> Kto ma wiedzieć, jak nie ja. I jak ja się nawracałem, a mówiłem, że byłem niewierzący, to najpierw Krzyż w Słupsku, a drugi moment to Katarzyna Szymon. Jak ja zobaczyłem te stygmaty, no to oczy mi na wierze wyszły, nie mogłem zamknąć, do dzisiaj nie mogę. Chodzi o to, że stygmaty polegają na tym, że nie da się ich podrobić, bo jeśli ktoś robi nóż, bierze sobie z rana i kręci, to mu ta ręka spuchnie, nawet jakie antybiotyki i całą resztę, to efekt będzie taki, że spuchnie, potem będzie gangrena, wszelakie ropienia. U stygmatyków jest czysta rana i nie ma ropień, nie ma gangreny, bo inaczej to było po prostu, jak były te wszystkie zakażenia, to ucięto by ręce i nogi. Katarzyna Szymon miała mnóstwo lat te stygmaty. Miała także koronę cierniową. Płakała krwią. Rozmawiała z Bogiem. Jak ja mówię, rozmawiała z Bogiem, to ja wiem, że jak się żegnam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to ja wiem, że Bóg to jest Trójca Święta, tak? Czyli dla mnie bez znaczenia, czy ona rozmawiała z Duchem Świętym, czy z Panem Jezusem, czy z Bogiem Ojcem. Ja nie wiem. Ja wiem, że z Bogiem i to mi całkowicie wystarcza.
Jestem pod wrażeniem, ogromnym wrażeniem ludzi młodych, bo to zwykle tak jest, że ludzie starsi to już tak bliżej Boga mają, to wiadomo, <laughs> każdy z nas już wie, że umierał, to już bliziutko, bliziutko, to z wiekiem to tak człowiek bliżej Kościoła jest. A tu raptem się okazuje, że niesłychanie zacną kobietę Katarzynę Szymon doceniło 20 tysięcy ludzi młodych, a obejrzało to 500 000. Ja jestem w szoku. Pozytywnym, niesłychanie pozytywnym i wszystkim bardzo dziękuję za to. Możemy się modlić o wyświęcenie Katarzyny Szymon, chociaż jakby to powiedzieć, ona już jest w raju, to co za różnica, tylko łaska dla nas, że gdybyśmy mieli kolejną świętą oficjalnie, no to więcej ludzi mogło się za jej pośrednictwem modlić. I ja ją kocham. Ona tak cudownego człowieka jak Katarzyna Szymon, no to ja spotkałem niesłychanie mało w życiu. Pokorna, cicha, nie umiała czytać i pisać faktycznie. Mówiła gwarą śląską. Ciężko było zrozumieć czasami. Ale to umiłowane dziecko Boga. I dzisiaj Katarzyna Szymon ma 33 lata, jest w niebie, w raju. Dalej ma stygmaty i jest ogromną radością Pana Boga w niebie. No i ja się z tego niesłychanie cieszę. No i cieszę się z polskiej młodzieży i ludzi młodych, którzy mnie absolutnie zaskoczyli na plus. No, tego się nie spodziewałem. No wiadomo, no, z wiekiem człowiek jest bliżej Boga, a tu raptem młodzież, ludzie młodzi, 18-letni, docenili stygmaty Katarzyny Szymon. Dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję. No i napawa mnie to niesłychaną radością, że naród jest dzielny. <laughs> Dzielny ten polski naród jest. Dziękuję Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Katarzyna Szymon, kochana Katarzyno, pomódl się za nas wszystkich, wspomóż nas. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Miłego dnia wszystkim życzę. W dobrym narodzie żyjemy.